Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku serii gospodarczej Prywaty. Ja jestem VenTuriO i zapraszam was do kolejnego odcineczka z jakże tutaj fajnej gry, jaką jest Farming Simulator 19. Ale jest dzisiaj tutaj ze mną oczywiście Jelonek.
Witajcie.
Także tutaj dzisiaj sobie działamy. Ja dzisiaj zasiadłem na tutaj ciągnik New Holland i działamy tutaj siewnikiem Kukerlinga. Tak więc zasiewamy tutaj owies. Ostatnio tutaj na tym polu działał Oska, ja dzisiaj przejąłem jego stery. Łoca dzisiaj ma L4, oczywiście pozdrawiamy Oskę bardzo serdecznie z tego miejsca. I tak, na dzisiejszym odcinku plany są takie, żeby tutaj zdążyć zasiać oczywiście ten owies. Zasiejemy owies, oczywiście potem jeszcze mamy do zasiania trawę, bo jedno pole tutaj ogólnie całe zostało zorane kiedyś na live i dzisiaj trzeba to wszystko tutaj porobić. Możliwe, że to jest ostatni odcinek tutaj siewów w tym sezonie, ponieważ resztę będziemy tutaj wykonywać oczywiście na live, ale to tak jak mówię, wszystko tutaj powolutku sobie ogarniemy. Tak więc jeszcze raz dziękuję wszystkim za wbicie 200 łapeczek. No i oczywiście, gdy wbijecie znowu 200 łapeczek, lecimy z kolejnym tutaj odcineczkiem dla was. Myślę, że jak na taki kado 200 łapeczek, to tak wbijemy z stryknięciem oczywiście palca. No, a tobie Jelonek, jak tam idzie praca? Opowiadaj pan.
No, będę kończył niedługo sianie.
Będziesz kończył sianie. Myślałem, że współpracę.
Jo.
<laughs>
A, kiedyś może. Na razie się dobrze pracuje, płacą dobrze, to dobrze jest.
Ta? Jo. To jesteś pierwszą osobą, która powiedziała, że płacą dobrze.
Jo.
Bo zawsze inni gadają, że oj, ja jeszcze nigdy nie widział.
Ja tam pasuję takimi sprzętami to.
<laughs> Jo, nie? To aż kurde miło popracować.
O.
No, także widzicie, ja wam z zewnątrz pokażę. Otóż tutaj ten zestaw piękny, New Holland T7. Robotę piękną tutaj oczywiście robi. Jestem zadowolony z tych sprzętów tutaj na tym save'ie. Naprawdę nimi bardzo miło się oczywiście tutaj pracuje. Także jeszcze mamy w dodatku GPS-a, więc no czego tak naprawdę chcieć więcej. No wszystko tutaj idzie jak po maśle, jak to mówią. No i tak, ogólnie akcja wygląda następująco, że na poprzednim tam odcinku kończyłem tam też właśnie orkę, 3 pekiem już tam zaorałem tam drugą działeczkę, co tam była do zrobienia, wszystko jest przygotowane, możliwe, że za niedługo na odcinku też tam będzie znowu akcja z tym sprzętem. No ale na chwilę obecną no mamy terminy, dzisiaj ostatni dzień, najlepiej, żeby udało się w dzisiejszym dniu zasiać oczywiście owies.
No co jest to już do zrealizowania, bo oczywiście tutaj, jak widzicie, no zostało no już niewiele. Także jest to, tak jak mówię, wszystko tutaj elegancko do ogarnięcia. Jeśli macie jakieś pytanka, to możecie pisać w komentarzu. Ja lubię wasze komentarze czytać, a w szczególności takie długie komentarze, jak napisze Milczyk albo Timba, to naprawdę aż normalnie, aż poezja taka, że to aż chce się czytać, no. Także kurczę, miło, miło zawsze jest takie komentarze właśnie tutaj poczytać. Jest taka, że tak powiem, jest ten power do nagrywania. Wykorzystałem dzisiaj sytuację chwilową, że mam chwilę na nagranie. Tutaj właśnie odcineczka, z racji tego, że jest też Jelonek, no to razem z Jelonkiem tutaj sobie dzisiaj udało nam się tak to ogarnąć, że no możemy sobie pozwolić na nagranie właśnie tego odcinka o godzinie, akurat można powiedzieć, że mamy tutaj godzinę 12, oczywiście nie na farmingu, tylko w czasie realnym, więc no wykorzystaliśmy sytuację i nagrywamy ten odcinek tutaj dla was, bo widzę, że seria fajnie się przyjęła. Oczywiście YouTube jak to YouTube znowu zaczął troszkę mi tutaj figlować, jeśli chodzi o zasięgi właśnie tych odcinków, ale nic ja na to nie poradzę i ja i tak to będę nagrywał, bo po prostu mi się to podoba. Tym bardziej, że ta seria, którą tutaj teraz robimy, jest dosłownie inna niż poprzednie, bo mamy tutaj no większy sprzęt, większy areał, no, aż na takim sprzęcie chce się pracować. Nie ma tej właśnie, to będę powtarzał, bo to naprawdę nie można tylko się przyzwyczaić do małych ciągników. Mamy tutaj o wiele większe i od razu ta praca aż tej wyrwy dostaje, co nie, Jelonek?
Dokładnie. To pięknie się pracuje.
A ty byś chciał coś dopowiedzieć do tego?
No za bardzo nie wiem co.
Nie wiesz co za bardzo.
No nie.
Ogólnie co myślisz o takiej zmianie na większy sprzęt? O, znaczy muszę cię jakoś tutaj też jakoś napędzić do rozmowy, bo wiesz, musisz się też tutaj troszkę wypowiedzieć, żeby nie było, że to taki, wiesz, no nie mów, że aż taki skupiony na pracy jesteś, no.
No jo. No, GPS jedzie, to aż taki.
No właśnie, no to dlatego tak się pytam, no, co ty myślisz na przykład o takim sprzęcie, no.
No mi się podoba. No odbicie zawsze od tych małych sprzętów jest i zawsze się potem lepiej gra na tych małych, na live'ach albo gdzie.
No dokładnie, no tak samo, no mówię, no to jest też ta seria, ma też ten plus, że tutaj mamy odcinki, ale też i macie kolejny plan działania na następnym właśnie tutaj, na następnym, taka kontynuacja, że odcinkowe, live'owe, z live'owych na znowu odcinkowe i tak fajnie te prace tutaj są, że tak powiem, tutaj nadganiane. Tam Milczek też pisał W komentarzu, z tego co tam pamiętam, bo tam dużo tych rzeczy pisał i ogólnie pamiętam taką jedną rzecz, że bo było wspominane o nowym farmingu, że jak będzie nowy farming, to na sam koniec tej serii, bo wiadomo, będziemy się przenosić kiedyś na nowego farminga. I powiem, tam napisał, no nie wiem, czy Jelonek czytałeś, bo tam też się pozdrawiam.
Nie, nie czytałem jeszcze.
O, no to ogólnie też cię tam pozdrawiał i generalnie to wyglądało tak, że Milczek powiedział, że na samym końcu, gdy będziemy kończyć już tutaj save'a, mamy kupić to największe pole i na sam koniec jeszcze zobaczyć, jaki będzie przychód z tego pola.
Też pozdrawiam.
I jest to, powiem ci, no hardkorowe wyzwanie, ale ja się tego wyzwania podejmuję.
Żniwa.
Nie wiem jak ty, ale myślę, że to gospodarstwo na tyle będzie szybko się rozwijało, że jesteśmy w stanie, myślę, że za 3-4 sezony może z tym polem już coś podziałać, ale to tak jak mówię, trzeba pilnować i kupno maszyn, i kupno ziemi, i nawozy, zwierzęta jeszcze przyjdą, no to wiadomo, że to będzie taki trochę podział tych pieniążków, które tutaj będą trafiały na konto. No ale tak jak mówię, jakoś to ja się postaram to pole kupić i z tego pola będzie przychód jeszcze wygenerowany, tutaj pokazany, jaki był dokładnie. Nie wiem, co tam będzie rosło, bo na chwilę obecną to tylko tyle mogę powiedzieć, że na pewno jakieś zboże, ale co to będzie dokładnie, no to nie wiem.
Trzeba będzie więcej pracowników ogarnąć.
Ale no to ja wiem, bo tamto pole to jest naprawdę gigantyczne i no także tam będzie się działa akcja.
No, ma 10 kombajnów.
No wiesz, no tu się nasze gospodarstwo rozwija i nigdy nie wiadomo, czy będzie więcej ludzi, tutaj pracowników, czy nie, nie?
No ja.
No, także wiesz, tutaj wszystko przed nami. Ja jestem za tym, że na pewno tutaj więcej pracowników sobie zatrudnimy. Na przykład nie tylko, że ty i Oska, ale wiadomo, jeszcze będą inni. Kto to będzie, no to zobaczycie. No i wszystko, że tak powiem, tutaj się dowiecie w przyszłych odcinkach. No ale na chwilę obecną mogę wam powiedzieć tylko tyle, że nie pozostaniemy tylko przy naszej trójcy. Bo wiadomo, jest jeszcze u nas Pomorski, tylko wiadomo, że u Pomorskiego to tak... My akurat nagrywamy ostatnio w takich godzinach, że jemu też nie przypasowuje, dlatego też go na tych odcinkach właśnie tutaj nie ma. Ale też pozdrawiam tutaj właśnie Pomorskiego bardzo serdecznie. No i co ja tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? Zostało nam może z 3-4 przejazdy, poprzeczniaki, mamy pole zrobione. Potem będę musiał pojechać na farmę, zasypać sobie tutaj nasion, ponieważ będę przestawiał siewnik na trawę, ponieważ to pole, co widzicie tutaj przed nami, musi zostać zasiane trawą, bo było to właśnie, tak jak mówiłem tutaj poprzednio, orane właśnie na live'ie, żeby tutaj zasiać ją na nowo, ponieważ no, wymagało tutaj większość kawałków orki. Dlatego też postanowiłem to tak zrobić. No i generalnie czekają nas tutaj jeszcze takie akcje jak tutaj rozwożenie wapna na pola. No bo jak wiecie, no niektóre tutaj ostatnio było też przywożone, kupowane, rozwożone na pola. Myślę, że to, co kupiliśmy tutaj, porozwoziliśmy na pola, no to powinno nam w zupełności wystarczyć. Ale to tak jak mówię, no zobaczymy. Możliwe, że jak jeszcze nam się dzisiaj uda, no to weźmiemy tutaj po prostu, Jelonek, ty mi pomożesz, przyczepisz tam się z wideł, ja tylko zasypię sobie oczywiście tutaj siewnik jeszcze, żeby potem tutaj trawę zasiać, ale pojedziemy sobie zrobić wapno, wiesz?
No spoko. Nie wiem, czy zdążysz.
Zrobimy te wapno. Myślę, że tak, bo mi zostały tutaj dwa przejazdy i poprzeczniaki, a mamy 9 minut odcinka, więc to jeszcze na pewno sobie przyjedziemy na pole i zdążymy coś tutaj jeszcze ogarnąć.
Nie, to chyba tak.
Także najwyżej troszkę wyjdzie dłuższy odcinek, ale za to tutaj ciekawszy. No na chwilę obecną Jelonek robi na jednym polu, akurat dzisiaj nie mogliśmy się tak zgrać, ale w drugiej części, w drugiej połowie tutaj filmu, myślę, że już tutaj na spokojnie sobie razem coś podziałamy.
Jo.
Chociażby ten przyjazd właśnie, o Jezu, ja jeżdżę jak pijok dzisiaj, dobra.
Kurde, ta góra tutaj ciężko ma jechać, ciężko.
No, a mówiłem, że tam ma, że nie ma co robić, no.
Ja nie tyle co mam,
Ja mówiłem, że tutaj niektóre pola to ciągniki mają na niektórych high life, ale są też pola, na których no naprawdę te ciągniki, tutaj nie ukrywam, ale no dostają trochę w kość.
ale tu z tyłu jest najgorzej. A to te siewy to tak jeszcze, ale kosić to będzie dopiero.
Ale no takie, no ten kombajn, no to ja już mu troszkę tak współczuję, bo no w tym sezonie chcąc <laughs> nie chcąc, no to będzie tylko jeden, no może coś wynajmę, ale no nie jestem w 100%, nie mogę tego wam potwierdzić, no bo no nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Są plany też, może dostaniemy coś na testy, nie wiem. Fajnie by było, jeśli by się udało jakiś kombajn na testy otrzymać, bo to naprawdę fajna sprawa i o wiele łatwiej by nam ułatwiło tutaj, przyspieszyło prace żniwne, tak? Czyli wiadomo, że te żniwa też musimy patrzeć na pogodę, bo wiecie, jak to na sezonie bywa, że czasami ta pogoda może być, czasami tej pogody nie ma i potem no wszystko na ostatni moment, a tutaj naprawdę gramy na sezonie sześciodniowym i to też trzeba mieć na uwadze, że nie zawsze może być tak kolorowo, więc no trzeba się tego wszystkiego tutaj właśnie pilnować, ale myślę, że to na spokojnie jesteśmy w stanie nawet jednym kombajnem ogarnąć.
No jo.
Przy dobrej organizacji pracy wszystko jesteśmy tutaj w stanie każdemu wyzwaniu podołać, o tak mogę powiedzieć, no. Więc tak to właśnie wygląda. Ja już tutaj robię poprzeczniaki z tej strony. Mogę powiedzieć tyle, że kurczę, powiem ci, może być na styk dzisiaj z tym wapnowaniem. Ale no, chociaż to tutaj sobie przygotować wszystko już pod wapnowanie, no to już będzie ok.
No.
Dobra, ja sobie tutaj myślę na dwa razy chyba te poprzeczniaki tutaj ogarnę. Czekaj, ja sobie tu podniosę zaraz ten siewnik, dobra. Na sąsiada pole sobie wjechałem, zaraz będzie krzyczał, że mu tu jeżdżę. Ale po agregatowanym to sobie tam ogarnę temat, hop. Chopaczyna. Dobra, cyk, elegancko. Dobra, no na dwa razy to wezmę, jak tam delikatnie coś zostanie, no to tam palicho, ale powinien, jo, wezmę to na raz. Znaczy na dwa razy poprzeczniaki. Okej, siewnik 6-metrowy, no to też sobie tutaj spokojnie radzi przy tym New Hollandzie. A generalnie ładny zestaw, bardzo mi się podoba ten zestawik, ładnie to jest skomponowane tutaj i no, jestem no zadowolony z niego, nie? Dobra, tutaj sobie cofniemy. Elegancko, dobra. No fajnie by było jeszcze dzisiaj z tą akcją wapną wlecieć, ale ja mówię, no... Człowiek tak jak sieje to pole, to mi się wydaje, że to jest chwila, moment. Ale jeśli chodzi o nagrywanie, no to kurde, potem wiesz, o nagle tak ci wychodzi, o tutaj 9 minut, o tu zaraz już 15, nie?
No jo.
A już mamy 13 minut odcinka. Ale no, może zrobimy taką niespodziankę i zrobimy takiego hashtaga siewy. Zobaczymy, ile będzie hashtagów. Dawno tego nie robiłem i ja jestem też ciekaw, czy ktoś w ogóle w tym momencie ogląda odcinek. Także hashtag siewy, zobaczymy. A może akurat tutaj ktoś ogląda w tym momencie. Na pewno kilka osób, ja wiem, że ogląda, ale to dla tych, co wiecie, no nie wiem, czy na 100% oglądają. A takie sprawdzenie przy okazji, ile osób to napisze, nie?
Dokładnie.
No, potem człowiek będzie wiedział.
Zaraz się dowiemy.
Potem będę wiedział, że o, ten nie ogląda, o ty. No to tak będzie, kurczę. Nie no, nie każdy też ma czas pooglądać. Ale zawsze tą łapeczkę możecie zostawić, bo na przykład na 700 czy tam 800 wyświetleń, jak to pod ostatnim tam odcinkiem przeszło chyba 800, z tego co widziałem, no to tak troszkę mało łapeczek zostawiło osób. No nie wiem, chyba wam się ta seria za bardzo niektórym nie podoba, nie wiem. Może coś tutaj nie halo, ale mi się wydaje, że powinno być ok. Ja jestem z tej serii zadowolony akurat. Więc jeśli o mnie chodzi, no to dla mnie to jest seria na póki co to number one, bo przynajmniej troszkę odważyliśmy się pograć na maszynach, które nie mają więcej niż 140 kuni, no. <laughs> Także już jestem props, nie?
Jo.
I ładnie to wszystko tutaj idzie. Ruch tutaj auta sobie jeżdżą elegancko. Mirka Betoniarza dzisiaj nie widziałem. A to zawsze taka była...
No właśnie mijam.
Właśnie mijasz Mirka tego i tego.
Jo, właśnie jedzie.
A czerwony?
Czarny.
Czarny, to nie Mirek, to jest Zdzichu. Czarny jedzie Zdzichu, a szary jedzie Bogdan.
A.
No, ich tutaj nieraz to jeździ tyle. <laughs>
Jakaś budowa gdzieś jest.
Ja ci powiem, gdzieś się tu budują, no nie jesteśmy jedyni w okolicy, więc wiesz jak to jest, nie?
No jo.
Każdy orze jak może. Dobra. I tak tego chyba tu nie ogarnę na dwa razy. Zobaczymy, może się uda, może się nie uda. Muszę pojechać wtedy zasypać, bo zostało tu 800 kg nasion. Ja tutaj na ten kawałek to już sobie cofnę i będę całego poprzeczniaka tutaj w sumie jechał. A tutaj jakoś mi tak wyszło większe trochę te poprzeczniaki, nie wiem czemu tak w sumie. No ale dobra. Ładnie ogólnie wyglądają te tekstury gleby te 360. Tak to ładnie klimatu, jak tak w zakręt się wchodzi z tym siewnikiem. Tak to ładnie wygląda, że aż normalnie, ja nie wiem dlaczego farming jeszcze nie skorzystał z takiej właśnie rzeczy jak gleba 360.
No.
To powinni, oni jako tutaj twórcy to już naprawdę powinni nad takim czymś pomyśleć, bo no w ogóle to piękniej zasiew wygląda i w ogóle, nie? Tak samo jak wiesz, będzie ten zasiew tam punktowy z tego co było widać po zdjęciach. No to jak wchodzisz w zakręt, tak masz pole pod kątem, czy takie pół, takie powiedzmy, wiesz, gdzieś ci schodzi na bok, nie? Taki, wiesz, wysepka półokrągła, no to też to powinno, wiesz, ładnie by to wyglądało w ogóle, nie?
No. No jo, tak na łuk się kukurydza robi, a nie kwadratowo.
No. A nie, że ona rośnie tak po swojemu, tak jak powinno być, tak jak zasiejesz, to tak powinna rosnąć. A nie, że ona mimo wszystko i tak wychodzi i jakbyś pod linijką to wszystko zasiał, nie?
Dokładnie.
No ale nie wiem, czy to farming jest w stanie podołać temu wyzwaniu. No ale tak jak mówię, no to się wszystko tak naprawdę okaże. Ale tutaj tych aut ruch dzisiaj tutaj normalnie u nas na wsi. Człowieku, ja tu co chwilę na pobocze muszę zjeżdżać.
No.
Jeszcze mi ta Ramirka betoniarza tutaj brakuje. Ja znowu będę przejeżdżał przez ten słynny zakręt. Tam mnie w komentarzu pisali, że panie, jak ty połową ciągnika przeszło, stajesz na przeciwnym pasie.
<chuckles>
No ale to taki sprzęt wielki, no to jak ja mam się tym nie zmieścić?
Czyś.
Kaj ty jest?
Tam daleko.
O, ty tam jesteś, chłopie. Kaj ty tam jeszcze marzy się pola, pola.
Ja nawóz sieję.
A już nawóz się.
Jo.
O, to już myślałem, że ty tam siejesz już. To rozsiewasz, a nie siejesz.
No.
Te.
No, rozsiewam.
No, także kurczę, ja tutaj mówię, z tej serii bardzo zadowolony jestem i no nie wyobrażam sobie jej teraz zakańczać. Ja, o, uwaga, bo znowu powiedzą, że wjeżdżam na pół drogi. <laughs> Dobra, ogarnąłem. Wjedziemy sobie tutaj tędy na gospodarstwo. Bo od razu tutaj tyłem sobie wjechać. Postawimy tam na razie ten ciągniczek. Ja może już wtedy wezmę, albo wezmę sobie jeszcze, zasypię ten siewnik. Mamy jeszcze troszkę czasu, żeby już go przygotować pod zasiew tutaj tej trawy.
No chyba, że potem zasypiemy sobie. Pierw i tak trzeba w sumie to wapno ogarnąć, nie?
No jo, to jak chcesz.
Wsypię to, co tam widzę, jest tutaj na tym, ten Big Bad przy Manitu. Dobra, odkryjmy sobie tą pokrywę. Tutaj wejdziemy, odpalmy tą maszynerię. I zasypmy sobie tutaj. No spokojnie, dobra, cyk, pyk, fuch. Czekaj, bo mi rozsypuje. O, dobra. Wysypiemy to, co tutaj mamy. Dobra, to najwyżej potem sobie tu jeszcze, chociaż trawy, to co tutaj mam w sumie w tym siewniku, to by spokojnie wystarczyło na trawę, no bo tak w sumie, no to ile tej, to tyle aż nie ubywa za bardzo, nie?
No, to ci starczy.
No, to tam nie będę więcej dosypywał. Dobra, to na razie zostawimy. Tutaj sobie widły odczepię. Gdzieś tutaj była ogólnie łyżka, ale zanim ja odczepię łyżkę, znaczy podczepię łyżkę, weźmiemy sobie teraz, ustawię tutaj New Hollanda na boku i weźmiemy sobie, podczepimy jakiś ciągnik pod rozsiewacz RCW. No i chcąc nie chcąc, ciągnik, który pójdzie pod tego RCWK, no to trzeba szukać takiego najmniejszego. Nie wiem, gdzie one tutaj poszły. No to w sumie nie jest najmniejszy ciągnik. Ale myślę, że nasza 60 chyba powinna z nim dać radę, co? Co myślisz?
Oj, może być różnie.
Może być różnie, mówisz. Ty wziąłeś mi Sameja, więc nie mam Sameja, więc gdzie postawiłeś panie John Deere'a? Dobra, ja jestem ślepy, nie widziałem tutaj właśnie go.
Obok RSM-u.
Wezmę go sobie teraz pod ten rozsiewaczyk. No mamy akurat teraz Sameja pod rozsiewaczem. Dlatego karniemy się tutaj właśnie tym John Deere'asem naszym, którym jeździł Jelonek. Tutaj sobie z tyłu odstawimy siewnik. Dobra. W ogóle wam nie pokazałem, będę musiał wam pokazać, że tutaj kupiliśmy, wymieniliśmy po prostu rozsiewacz do wapna. Już ostatnio to na odcinku, bo tam nawet ktoś się pytał. Rozsiewacz do wapna kupiliśmy tutaj RCW 5 i rozsiewacz do nawozów zamieniliśmy z czego to było? Z... Kurde, co to my mieliśmy poprzednio? Takie jakieś badziewie.
Takie polskie jakieś.
Takie polskie coś tam było i to nie zdawało egzaminu. No dobra, ten RCW przy tym ciągniku wygląda, jakbym kurde ciągnął tutaj, nie wiem, no dobra, no. Jest jak jest. Ja już sobie tam zajadę tym ciągnikiem przy wapnie.
Także na następną tutaj akcję będzie na pewno rozsiewanie wapna, bo musimy tutaj, że tak powiem, nasze pola zrobić w jak najlepszej kondycji dla startu naszych upraw, żeby dobrze im tutaj służyło. Dobra, ja sobie zajadę tam elegancko, jeszcze mamy chwilkę tutaj czasu, więc spokojnie sobie tutaj zajedziemy. Tak jak mówię, zaczniemy tutaj od tego pola mniejszego. No tam jest jedno takie dość konkretniejsze poletko. No ale myślę, że tutaj spokojnie to wszystko jesteśmy w stanie sobie ogarnąć. I myślę, że będzie picobello, co nie?
Tak.
Dobra. To ja może sobie no już tutaj będę zakończył ten odcinek. Myślałem, że kurczę uda nam się zrobić. Ale to jednak troszkę kurde czasu na to wszystko trzeba poświęcić. Niestety, ale chcąc nie chcąc, no tego czasu tutaj na odcinki to tak jak się nagrywa, to się mówi, że kurczę, to jeszcze zdążymy to zrobić. Ale tu w gruncie rzeczy, no to 20 minut, no to jest takie cyk, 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 już mamy tutaj odcinek już gotowy, nie? Ale to nic, w następnym odcineczku sobie tutaj ogarniemy akcję wapnowanie. Dzisiaj udało nam się chociaż zasiać. Następną akcję, o jedzie właśnie tutaj Jelonidas akurat. Chodź się pożegnamy ładnie, zgaś tego rumpla, bo chodzi głośno, chłopie. No, także ładnie się tutaj pożegnamy. Także pamiętajcie, zostawcie 200 łapeczek pod tym odcinkiem, potem wlatuje dla was kolejny. Także myślę, że jak na ten kanał 200 łapeczek jesteśmy w stanie tutaj właśnie wbić. Na następnym odcinku będzie Jelonek jeździł Jelonidasem, bo to w końcu do niego ten sprzęt tutaj pasuje odpowiednio.
Oh yeah.
Także był, jak widzicie, ze mną Jelonek.
Cześć.
I trzymajcie się do następnego odcineczka. Naura!